Czy jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam ciekawostki, część 26. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Przebiśniegi mają przepiękne znaczenia. Odrodzenie, współczucie, niewinność, czystość oraz nadzieję. Odwracacz ciągu to urządzenie służące do zmiany kierunku ciągu silnika samolotu, tak że jest on skierowany przeciwnie do kierunku ruchu. Lekarstwa należy popijać wodą. Warto o tym pamiętać, gdyż popijając lek innym napojem może dojść do osłabienia lub nawet zniwelowania jego działania. Termin Trójkąt Bermudzki zaistniał po raz pierwszy w 1952 roku. Nie należy okładać oparzeń lodem. Lód spowoduje, że skurczą się naczynia krwionośne. Dzięki intensywnemu krążeniu 90% energii cieplnej na zimnie ucieka przez głowę. Ze względu na walory smakowe lubczyk jest określany jako Maggi roślina. Rodzaje radarów policyjnych to fotoradar, wideorejestrator, radar ręczny, popularna suszarka, najczęściej spotykana broń drogówki, wideoradar Iskra, wideoradar stacjonarny, laser policyjny LTI. Jednym z najpiękniejszych miejsc w Irlandii, które słynie z bardzo ładnych widoków, jest Park Narodowy Killarney. Na rynku pojawiły się okulary produkowane z oceanicznych śmieci. 23 marca obchodzony jest Światowy Dzień Meteorologii. Mierząc wysokość temperatury, tak naprawdę mierzymy średnią energię kinetyczną molekuł. Według badaczy ptaka kiwi rozróżnia się 5 gatunków. Kiwi plamisty, szary, mały, brunatny, mantela. Najczęściej przewożonym ładunkiem w pociągach jest węgiel. Dante mówił o Arystotelesie, że jest on mistrzem wszystkich tych, którzy wiedzą. Ludzkie ciało generuje na tyle ciepła, że teoretycznie mogłoby zagotować około 2,5 litra wody w ciągu godziny. Typowy tydzień pracy na świecie ma od 40 do 44 godzin. Utarty standard, nad którego zmianą dopiero zaczyna się myśleć. Portugalia jest największym producentem korka na świecie.
Po wprowadzeniu stref czasowych łatwiejsza stała się na przykład koordynacja transportu między dwoma odległymi krajami. Co roku na świecie sprzedaje się około 2 miliardów t-shirtów. Torebki do herbaty zostały opatentowane przez Thomasa Liptona. 20 lipca obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Szachów.
Power off.
Itaka słynie z malutkich zatoczek, zacisznych plaż otoczonych zielonymi górami i krystalicznie czystymi turkusowymi wodami.
Power on. Bluetooth mode.
Manaty żyją stadnie w płytkich wodach tropikalnych. Za czasów PRL osiedla bloków były traktowane przez lokalne władze jako przejaw nowoczesności i nazwane nowym budownictwem. Zielony to najrzadziej występujący kolor oczu. No to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Cześć!